Dzień dobry serdecznie, mili Państwo. Dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego cała Europa chciałaby, żeby Anglicy przegrali. W tym celu, żeby Wam to uplastycznić, pozwolę sobie dokonać pewnych analiz i to rozrysować po profesorsku. Musimy pamiętać o dwóch strefach, w których Anglicy poruszają się w bardzo niezrozumiały sposób i nawet jak tam piłka krąży tutaj pomiędzy tymi liniami od tej formacji defensywnej, no to i tak, żeby ona się znalazła, ta piłeczka tutaj w tych dwóch strefach, no to jest jak jest. Tu z przodu jest w ogóle totalny chaos, nie? Tu z przodu to w ogóle możemy sobie w ten sposób to zrobić. To jest chaos, o, to jest miętowy po prostu na chaos. To, co gra się tutaj w dalszym ciągu, nie? I jak widzicie, nawet jak sobie zrobimy taki obrys tutaj całej tej strefy, w której ta piłka występuje, no to widzimy, że powodem tego wszystkiego jest kamizelkosz Gareth Southgate. Chyba widać. A wy taki tablet Lenovo Tab M11 z rysikiem możecie zgarnąć w rewelacyjnej cenie 849 zł na sklepie komputronik.pl. Możecie stworzyć własne schematy, ale też o wiele więcej, robić zdjęcia. Ten tablet ma taką opcję, żeby trochę imitować książkę, jeżeli chcecie czytać sobie e-booki. Oczywiście instalować wszelkie aplikacje, jakie tylko przyjdą Wam do głowy. To urządzenie ma to wszystko. Metalowa obudowa, aparat 8 megapikseli, no wszystko, czego od tableta można oczekiwać. Link macie w opisie i przypominam, niektóre z tych produktów schodzą naprawdę bardzo szybko z magazynu, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to wiecie, co robić. A my lecimy z odcinkiem. Sporo skandali, afer, też związanych i ze wczorajszym meczem, ale też w trakcie Copa America, więc o tym sobie dzisiaj powiemy, jak i o płaczu Ronalda Koemana. Stęskniłem się, no ostatnio tak bardzo słuchałem jego żali, jak był trenerem Barcelony, a dzisiaj miałem okazję poczytać jego zażalenia po wczorajszym sędziowaniu. Ale po kolei. Najpierw zacznijmy od Copa America. W finale z Argentyną zagra nie Urugwaj, a Kolumbia, która całą drugą połowę musiała grać w osłabieniu, ale zdołała dowieść prowadzenie 1-0. Powiem szczerze, biorąc pod uwagę też formę Kolumbii w fazie pucharowej, ten finał raczej w roli faworyta będzie stawiał Argentynę. O tyle nie zdziwię się, jak to Kolumbia ostatecznie wygra, bo nie takie rzeczy w futbolu były. To, co ciekawsze, co działo się wczoraj w tym meczu, a w zasadzie po meczu, wyobraźcie sobie, no Copa America to jest specyficzny klimat, nie? My mamy tutaj swój klimat europejski, oni mają taki, że nie wiem, jak Argentyna grała, prezes Federacji Argentyny siedział i miał za sobą człowieka, który ręczniczkiem ocierał mu pot z głowy, nie? I schładzał kark. No, tak jest, miliony wyświetleń to zrobiło w internecie, jakaś w ogóle sytuacja kuriozalna. A wczoraj, no nie wiem, jak do tego dochodzi, że rodziny piłkarzy były obrażane, rodziny piłkarzy Urugwaju były obrażane przez kibiców kolumbijskich, bo akurat siedziały w ich okolicy na trybunie. Piłkarze podeszli interweniować, Darwin Núñez wyrwał lepę, rzucił się na gościa, tam też rzecznik prasowy został wciągnięty w Turbo szarpaninę, która trwała kilka minut. Nudno nie jest, tak jak faza, nie wiem, 1/4 w Euro była nudna, tak tam nudno, jak widzicie, nie jest, jak nie na meczach, to po meczach się dzieje. Czy Messi jak wygra, to będzie się liczył w walce o złotą piłkę? Uważam, że nie, ale poświęcimy temu chyba osobny odcinek, bo jest to ciekawa kwestia do analizy. Ja bym się pochylił jeszcze, zanim przejdę do tej Anglii, nad płaczem Holendrów po wczorajszym meczu. Ronald Koeman powiedział po spotkaniu, że to jest w ogóle skandal, gwizdanie takiego rzutu karnego, nie? I nie wiem, ja to oglądałem z wami na live'ie i jak tylko zobaczyłem powtórkę, to powiedziałem, no to musi być karny. Nie wyobrażam sobie czystszej nakładki niż ta, którą Dumfries wczoraj zrobił na Kane'ie. Po prostu, no wjeżdżasz chłopu z nogą w ten sposób, kiedy on próbuje kopnąć. I to, że Kane najpierw kopnął piłkę, nie ma żadnego związku. To jest jakieś takie błędne rozumienie zasad, tak samo przy wślizgach, a piłka była pierwsza, to później mogę chłopa przeorać dwoma nogami. No tak to nie działa i wydaje się, że trener reprezentacji ekipy, która gra w półfinale Mistrzostw Europy, powinien mieć tego świadomość, ale pamiętajmy, jest to Ronald Koeman. Kibice Barcelony doskonale wiedzą, że on jest zdolny do tego typu, że tak powiem, przekrzywionego obrazu rzeczywistości. Sporo też ekspertów miało duży żal, nie? Holenderski oczywiście, o to, że sędzia uciekł od razu po boisku, po meczu z boiska, więc przyznał się tym samym do błędu. Co to jest w ogóle za chora jakaś teoria, to nie mam pojęcia. Ale jednak też były głosy takie, że ta kadra Holandii była nie najlepsza. Van der Vaart powiedział, że nikt o tej reprezentacji nie będzie za parę lat pamiętał. Swoją drogą Holandia najczęściej odpada w półfinałach w historii Euro. Piąty raz odpada po półfinałach, w czasie półfinałów. Raz tylko zdołali wygrać Euro w 88, więc kawał czasu. No i czy rzeczywiście, czy ta reprezentacja zostanie zapamiętana? To jest bardzo dobre pytanie. Ja odnoszę wrażenie, że jednak ten styl, który zaprezentował Koeman, najlepszy nie był. Pamiętajmy też, że oni byli w tej lepszej części drabinki. Po prostu łatwiej im było do tego półfinału się doczłapać, niż gdyby od razu musieli się mierzyć z Hiszpanią, z Niemcami, Francją w tej drugiej części. To chyba się zgodzimy. A jeżeli chodzi o samych Anglików, dlaczego tak bardzo ludzie mają ich dość na tym Euro? Słuchajcie, faza grupowa. Pierwszy mecz z Serbią wygrany 1-0. Wydaje się, że w porządku, chociaż styl był okropny. Wyglądało to okropnie, przepchnięte to zwycięstwo po prostu, bramka na 1-0, ale kto pamięta ten mecz, był on fatalny. Z Duńczykami remis. Ze Słowenią remis i z 5 punktami wychodzą z grupy, gdzie trafiają na Słowację i są pół minuty od tego, żeby w ogóle odpaść w 1/8 finału. Przypomnijmy, przecież oni na chyba 30 sekund przed końcem strzelili bramkę wyrównującą, później na 2-1 dojechane na samym początku dogrywki i przeszli. Następnie mieli Szwajcarię 1-1 i po rzutach karnych awans i wczoraj Holandia 2-1 po bramce z samej końcówki meczu. Ich rywale to była Serbia, Dania, Słowenia, Słowacja, Szwajcaria i Holandia. Holandia zdecydowanie na papierze najsilniejszy przeciwnik, ale nie można mieszać tego z Hiszpanią, która no Czeka na nich, tuż, tuż, jest tuż za rogiem, nie? Na papierze to nie wyobrażam sobie, żeby mieli mieć szansę, ale no właśnie, it's coming home, nie? Raz, że trochę mamy bekę z tego, że ci Anglicy ciągle śpiewają, cieszą się, że futbol wraca do domu i no już od lat wraca i wrócić nie może, jakieś takie okrężne drogi wybiera. I pewnie większość osób jednak chciałaby, żeby ten trend został utrzymany. Takie utarcie nosa dość pysznym kibicom angielskim, którzy mają mniemanie o swojej reprezentacji przeogromne, na pewno jest czymś, o czym sporo osób sobie myśli i na co ma nadzieję w kontekście tego finału. Po drugie, wspomniany już styl gry. Mając tak rewelacyjnych zawodników, tak rewelacyjną kadrę, na wielu pozycjach po prostu totalni wymiatacze. No, Saka, Kane, Walker przecież, Fodena tam masz, wchodzi ci kurde Palmer z ławki, no tam naprawdę można wymieniać i poza bramką te pozycje są obsadzone, powiedziałbym, doskonale i masz tak fatalny styl, tak przepychasz te mecze. Okej, wczoraj to wyglądało dobrze, zwłaszcza pierwsza połowa, druga trochę gorzej. No to dziwne, że ci kibice niespecjalnie trzymają za ciebie kciuki. No nawet jak ktoś nie był za Hiszpanią, to teraz jest za Hiszpanią, tak jak rozmawiałem też właśnie z ludźmi, to no nawet na zasadzie takiej, że po prostu na ich grę chce się patrzeć, a na Anglię masz ochotę przełączyć mecz. To nie zmienia faktu, że może być taki rechot w ogóle losu, że o, wiecie, bo jesteśmy drużyną turniejową i rozkręcaliśmy się z meczu na mecz i teraz to już jesteśmy tak rozkręceni, że w ogóle wjeżdżamy w tę Hiszpanię. A jeszcze gorszy scenariusz od tego, że Anglia zagra dobre spotkanie i po prostu zasłużenie wygra, to jest taki, że właśnie zagrają takiego paździerza, jak do tej pory im się zdarzało grać, wsadzą jakiegoś farflucha 1-0 Bellinghamem i dowiozą to zwycięstwo. I to jest coś, co byłoby w tym wszystkim zdecydowanie najbardziej przykre, no ale czego wykluczyć w żaden sposób oczywiście nie można. Opróżniają szambo gdzieś tu obok i po prostu tak wali, że nie jestem w stanie wytrzymać. Ale to jest jakieś takie wspomnienie chyba tego jeszcze wczorajszego meczu, że jak już mówię o reprezentacji Anglii w finale, to żebym mógł sobie to jakoś bardziej wyobrazić. I ogólnie to jest bekowe, że taka potężna reprezentacja, nie mówię o kadrze, najprawdopodobniej zostanie z Garethem Southgate'em, no bo przecież dochodzi do finału, może zaraz wygra. Już się mówi, że może dostanie tytuł szlachecki, że będzie Sir Gareth Southgate. Zobaczcie, jak to niewiele trzeba, nie? Od w zasadzie piłkarza, którego też pogonili, bo nie trafił karnego i musiał ewakuować się z kraju. Przez trenera, którego styl, powiedziałbym, że nie jest porywający, ale to trochę mało powiedziane, który może zostać zaraz jak Alex Ferguson, no i wielu innych wybitnych tam przedstawicieli nie tylko sportu, szlachcicem, Sir Gareth Southgate. Ale żeby mu oddać, że nie tylko wszystko źle, wyciągnął wnioski, pozmieniał wczoraj w ustawieniu co nieco i lepiej to funkcjonowało. Ma nosa do zmian, zdecydowanie. No ta wczorajsza zmiana i Watkins, który powiedział Palmerowi przed wejściem, słuchaj, ty mi dograsz, ja strzelę, robimy to, no i zrobili to. Więc to nie jest tak, że on Jest fatalny we wszystkim. Ma jakieś mocne swoje strony, albo mocniejsze, ale mimo wszystko, no zgodzimy się chyba, że jest to poziom proszę nie. Po prostu proszę nie. Ale dawajcie znać, jak wy kibicujecie Anglii, co wam się podoba, czy to przez wzgląd na to, że jesteście fanami Ligi Angielskiej, czy jakiś piłkarz, czy może doceniacie talent Southgate'a i chętnie o tym, naprawdę chętnie o tym podyskutuję, bo może ja czegoś tam nie dostrzegam i przypominam wam, bo te oferty naprawdę niektóre bardzo szybko się kończą. Oferta na komputronik.pl na ten tablet, link macie w opisie. My widzimy się w komentarzach. Pa, pa.